Ożarów Mazowiecki.
Kinga Jędrasik, witam w programie Regiony z historią. Dziś jesteśmy w gminie Ożarów Mazowiecki, a poloneza wykonuje ludowy zespół Ożarowiacy.
A dziś w programie dowiemy się, gdzie zakończyło się Powstanie Warszawskie, co robią Polacy na Marsie, jak wyglądała prastara Knieja i gdzie można nauczyć się latać.
Zwiedzanie gminy Ożarów Mazowiecki proponuję rozpocząć tu, gdzie teraz jestem, czyli w Pilaszkowie. Zapraszam do dworu.
A tu czuć historię i nasze dążenie do niepodległości. Od zamierzchłych czasów aż do połowy XVIII wieku dwór należał do rodziny Pilaszkowskich herbu Roch III. Niekiedy prowadzili spory z sąsiadami, wiedli życie typowe dla średnio zamożnej szlachty, a w potrzebach wojennych własnym sumptem wystawiali oddział wojska, na czele którego wyruszali w pole. W 1794 roku podczas insurekcji kościuszkowskiej to właśnie w Pilaszkowie była kwatera sztabu wicebrygadiera Jana Henryka Dąbrowskiego, a powstańcze oddziały stacjonowały w Pilaszkowie. Często bywali tu książę Józef Poniatowski i autor słów polskiego hymnu Józef Wybicki. Tutaj też wicebrygadier Dąbrowski otrzymał rozkaz Tadeusza Kościuszki, mianujący go generałem majorem. Na początku XIX wieku dobra pilaszkowskie zakupił Franciszek Ryks herbu Pierścień, były major wojsk polskich. Natomiast
Pod koniec XIX wieku właścicielem majątku w Pilaszkowie został inżynier Mieczysław Marszewski, budowniczy mostu Poniatowskiego w Warszawie, więc być może tutaj powstały plany budowy tego mostu. Po II wojnie, a zwłaszcza po Powstaniu Warszawskim, przebywali tu uciekinierzy z Warszawy, wśród których była m.in. żona generała Bora Komorowskiego wraz z synem. Po II wojnie dwór został doszczętnie zdewastowany.
W czasie II wojny światowej właściciel tego dworku, Kazimierz Reicher, członek Armii Krajowej, przechowywał w nim broń i tajną radiostację. Podczas Powstania Warszawskiego w dworku zainstalował się sztab Obergruppenführera Ericha von dem Bacha, dowódcy oddziałów tłumiących powstanie. Również tu w nocy z 2 na 3 października 1944 roku podpisany został akt zakończenia walk Powstania Warszawskiego. 3 października 1944 roku na terenie fabryki kabli został utworzony przez Niemców obóz przejściowy dla jeńców Powstania Warszawskiego. Następnego dnia o godzinie 10 otoczeni konwojem powstańcy wymaszerowali ze zniszczonej Warszawy do nowo tworzonego obozu. Tego samego dnia na dworzec kolejowy w Ożarowie przywieziono pod eskortą generała Tadeusza Bora-Komorowskiego i oficerów z Komendy Głównej. Obóz w Ożarowie istniał od 4 do 15 października 1944 roku i chociaż był pilnie strzeżony przez Niemców, mieszkańcy Ożarowa pośpieszyli z szybką i skuteczną pomocą sanitarną i żywnościową, nie zważając na ostre zarządzenia niemieckie. W budynkach dawnej huty szkła przez pół roku od sierpnia 1944 do stycznia 1945 działał szpital powstańczy. Niebywała ofiarność mieszkańców Ożarowa Mazowieckiego umożliwiła leczenie rannych powstańców. Na cmentarzu wojennym w Ołtarzewie spoczywa 996 żołnierzy i oficerów II Dywizji Legionów, II, III i IV Pułku Piechoty oraz II Pułku Artylerii Polowej poległych w bitwie pod Ołtarzewem we wrześniu 1939 roku. Na granitowej płycie został wyryty napis: Przechodniu, powiedz Polsce, tu leżym jej syny, prawom jej do ostatniej posłuszni godziny. Od 1927 roku w Ołtarzewie działa Wyższe Seminarium Duchowne prowadzone przez Pallotynów. W okresie okupacji Niemcy zajęli część gmachu na szpital wojskowy. Od samego początku wojny księża pomagali i chronili okoliczną ludność, za co wielu z nich zostało wywiezionych do Oświęcimia. Ten sam los spotkał błogosławionego Józefa Jankowskiego, patrona gminy Ożarów Mazowiecki. Zabytkowy dworek w Gołaszewie powstał według projektu Józefa Dietricha, prawdopodobnie tuż przed 1850 rokiem. Dworek miał wiele szczęścia, przetrwał wojenne zawieruchy. Jego upadek rozpoczął się dopiero po II wojnie światowej, kiedy powstał tu PGR. W latach 80. XX wieku państwo Kałużni zakupili dworek i przystąpili do jego renowacji. To właśnie wtedy powstała tu pracownia rzeźbiarska ostatniego właściciela dworu, Mieczysława Kałużnego.
Jedną z ciekawszych atrakcji turystycznych i historycznych Ożarowa jest zameczek znajdujący się przy ulicy 11 Listopada.
Zameczek został wybudowany na początku XX wieku dla przybyłego z Czech inżyniera Michała Bielaka, budowniczego kolei w Ożarowie. W czasie II wojny światowej mieścił się tu niemiecki szpital.
Widzimy tutaj makietę, która wiernie oddaje stan obecny domu. Jeżeli chodzi o okres, w którym dom powstał, jedyna istniejąca mapa, którą mamy, to jest z 1936 roku, która pokazuje, jak ten dom wyglądał. Jedyna różnica między tym, co jest na makiecie, a mapą, to są drzwi wejściowe, które właśnie z przodu architekt sobie zaprojektował w tym miejscu i okno tutaj, którego nie ma. Dom jest też ciekawy z tego powodu, że zapisany jest tu konserwatora jako dom budowany w stylu romantycznym. Takich domów w Polsce jest dwa. Tutaj pod Warszawą i jeden pod Wrocławiem.
Pałac w Duchnicach pod Ożarowem powstał w 1867 roku. Podczas I wojny światowej w pałacu były koszary wojsk rosyjskich. Jedną z właścicielek pałacu była pani Jadwiga Modrzejewska, skoligacona ze słynną aktorką Heleną Modrzejewską i przyjaciółka noblistki Wisławy Szymborskiej, która była tu częstym gościem. Warto wiedzieć, że projektantem pałacu był inżynier Stanisław Kierbedź, twórca pierwszego w Warszawie mostu stalowego. Most istnieje do dziś i nosi nazwę mostu Śląsko-Dąbrowskiego. Kolejnym sławnym Polakiem związanym z Ożarowem Mazowieckim był Janusz Kusociński, zdobywca złotego medalu w Los Angeles oraz srebrnego medalu w Mistrzostwach Europy. To właśnie Kusy ustanowił 25 rekordów Polski na różnych dystansach. Legendarny biegacz został rozstrzelany w Palmirach w 1940 roku. Ożarowianie upamiętnili sławnego rodaka tablicą pamiątkową w miejscu, w którym stał dom jego rodziców oraz pomnikiem stojącym przed miejską pływalnią. Wotum wdzięczności za ocalenie Polski stanowi Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Ożarowie Mazowieckim.
Przed nami imponujących rozmiarów monumentalny witraż ukazujący Chrystusa Pantokratora, władcę świata i wszechświata. To największy witraż w Europie i drugi w świecie. Jest to więc ambasador także naszego miasta Ożarowa.
W zabytkowym parku dworskim w Gołaszewie można podziwiać neogotycką kapliczkę Matki Boskiej z połowy XIX wieku. W całej gminie Ożarów Mazowiecki zachowało się ponad 50 zabytkowych kapliczek. W Pilaszkowie można odwiedzić ciekawe zbiory jedynego na Mazowszu, a drugiego w Polsce, Muzeum Pojazdów Konnych. A jest co oglądać. W trzech pawilonach zgromadzono tu przeszło 50 pojazdów, począwszy od karet i powozów do wozu strażackiego. Oto rezerwat Wolica, malowniczo położony w Dolinie Utraty. To już ostatni zachowany fragment naturalnej przyrody na ogromnym obszarze przeszło 50 hektarów. Tu dopiero można zobaczyć utracone leśne bogactwo. Można zobaczyć, jak wyglądały lasy łęgowe oraz zachowane różnorodne gatunki drzew, a zwłaszcza graby. Kupując w sklepach warzywa czy owoce, nie zastanawiamy się, gdzie kształtują się ceny, a przecież jest takie miejsce, tuż pod Ożarowem Mazowieckim. Warszawski Rolno-Spożywczy Rynek Hurtowy. Na niemal 60 hektarach ponad 1300 stoisk codziennie oferuje owoce i warzywa, a zaopatrywanych z Bronisz jest ponad 14 milionów osób. W Ożarowie NASA kupuje najbardziej czułe detektory do badań kosmicznych. A zatem, czy tak będzie wyglądał świat XXII wieku? Czy ziemskie pojazdy na Marsie będą codziennością? Ożarowska firma Vigo to światowy potentat nowych technologii. Tu wiedza zaklęta jest w półprzewodniki. Ptakom podobni, tyle że gdzieś jednak trzeba nauczyć się trudnej sztuki unoszenia w powietrzu. A nie jest to proste. Gdzie można poczuć się ptakiem? Odpowiedź prosta. Właśnie w Ożarowie jest jedyny aerotunel w naszej części Europy, w którym zdobywcy nieba stawiają swoje pierwsze kroki. Potężne, niemal 1,5 megawatowe silniki stwarzają warunki do złudzenia przypominające naturalne. W pływalni woda jak kryształ. Najbardziej nowoczesne filtry uzdatniają ją niemal bez użycia chloru. Dziwić się nie można, że rocznie na basenach pływa ponad 150 tysięcy osób. Na polskie warunki to duże miasto, a jest gdzie szaleć. Sama tylko część sportowa basenu to 6 torów wodnych o długości 25 metrów, na których corocznie odbywają się zawody o Mistrzostwo Polski Juniorów.
Ale i miłośnicy bardziej, no powiedzmy, suchych rozrywek też nie mogą narzekać na nudę. To właśnie dla nich tuż przy szkole powstał skatepark. Mały, bo mały, ale ile daje radości. Takich siłowni jest w Ożarowie Mazowieckim kilka, ale ta jest największa i właśnie ona przyciąga najwięcej fanów zdrowia. No cóż, w końcu w zdrowym ciele zdrowy duch. Wprawdzie nasi piłkarscy seniorzy są w tarapatach, ale juniorów to nie dotyczy, o czym najlepiej można się przekonać, oglądając ligowy mecz juniorów z Ożarowa. Z takim zębem walczyć potrafią jedynie przyszli zwycięzcy mundialu. Trzymamy kciuki. Jak szaleć, to szaleć. W mieście nie brakuje również amatorów kolarstwa, ale też i ścieżek rowerowych dla wszystkich wystarczy. Można nimi dojechać do najbardziej atrakcyjnych miejsc Ożarowa. Coraz więcej sympatyków zdobywa sobie Nordic Walking. Nic dziwnego, takim sposobem chodzenie wydaje się dużo łatwiejsze. A i tak do celu się dojdzie. O takim przedszkolu można jedynie pomarzyć, ale czasem marzenia się spełniają. I tak właśnie stało się w Ożarowie. Nowoczesne przedszkole Zameczek oferuje swoim wychowankom moc atrakcji. Oto występ teatrzyku najmłodszych. Mali aktorzy grają jak starzy zawodowcy. Ale to nie wszystko. Przedszkolny plac zabaw nieodmiennie przyciąga amatorów ruchu na świeżym powietrzu. Oby dopisało słońce, bo na humory narzekać nie można. A co uczniom oferują szkoły? Doskonale, nowocześnie wyposażone pracownie komputerowe, fachową pomoc pedagogów i komputer dla każdego. Długopisy wyszły z mody, kto by tam zresztą o takich starociach pamiętał. Myszka, enter i wirtualny świat stoi otworem.
Żegnamy się już z gminą Ożarów Mazowiecki, z gminą o pięknych tradycjach, z gminą nowoczesną i przyjazną turystom. Zapraszam Państwa do odwiedzenia gminy, a również do oglądania kolejnego programu Regiony z historią. Do zobaczenia.